Szanowni Państwo, zima zaczyna odpuszczać, odpuszcza zmarzlina. Mamy ogromne problemy z utrzymaniem przejezdności objazdu w kierunku Kunic. Stamtąd właśnie wracam. Bardzo Państwa proszę o zachowanie olimpijskiego spokoju, rozsądną, powolną jazdę. Jeśli przejeżdżamy przez ten objazd prędkością dwadzieścia kilometrów na godzinę, trwa to około sześciu minut. I jeśli pojedziemy rozsądnie, to nie zakłócimy spokoju innym użytkownikom, nie ochlapiemy przejeżdżających, przejedziemy. Jeśli natomiast nerwowo ktoś jedzie, miałem takie zdarzenie, no to można ochlapać właśnie kogoś po, po sam dach. To potrwa jeszcze kilka dni. Sytuacja jest trudna, ponieważ jest za, głęboko zamarznięte podłoże. Na wierzchu słońce rozpuszcza, rozpuściło warstwę śniegu zmieszanego z błotem. Wygląda to fatalnie. Przepraszam wszystkich mieszkańców ulicy Akacjowej, szczególnie y, tych, którzy mają ubłocone chodniki, płoty. Pomożemy Państwu w miarę możliwości. Natomiast no, też dodam, że jeśli ktoś z Państwa nie spieszy się nadto, no może przejechać alternatywnym objazdem przez Łaz i Mirostowice Górne do Kunic. No to trochę dłużej trwa, ale jest, jest powiedzmy mniej nerwów pewnie to kosztuje. Raz jeszcze przepraszam i zapewniam, że ze swej strony robimy wszystko, żeby utrzymać przejezdność tej, tej, tej drogi. No niestety zima, zima jest nietypowa. Gdyby była taka jak przez ostatnie piętnaście lat nienormalna, to pewnie byśmy problemów z tym objazdem nie mieli. Dziękuję.